Byłaś tam jakby przez cały miesiąc, obserwowałaś te pary. No wiadomo, że nie możemy zdradzić, kto dotarł do samego końca, ale czy możesz nam zdradzić, czy na starcie, a później na mecie dane pary przechodziły transformację i faktycznie się zmieniały?
Wiesz, nie zastanawiałam się nad tym, czy... Znaczy w ogóle w programie pary muszę przyznać, że się zmieniały. <laughs> Już my się o to postaraliśmy, żeby one się zmieniały i to zobaczycie. Czy oni się zmienili? Chyba tak, wiesz? Chyba tak. No i znowu nie mogę za wiele powiedzieć, bo przychodzą mi do głowy nazwiska no właśnie tych, którzy się zmienili, ale nie mogę ich wyartykułować, bo wtedy powiem, kto dotarł <laughs> daleko. Więc tak, myślę, że przeszli jakąś metamorfozę.
Jakbyś tak spojrzała swoim okiem na pierwszy sezon Azji Express i ponownie te pytanie, tak z perspektywy czasu, czy uczestnicy wynoszą jakieś wnioski z takich programów rozrywkowych?
Oj, na pewno, wiesz, to jest tak wyjątkowy program, bo to nie tylko jest program rozrywkowy, ale to jest jakaś gigantyczna przygoda. To trafiasz nagle na inną planetę, jesteś w takich sytuacjach, w których nie jesteś na co dzień. Musisz się zmierzyć ze sobą, poznajesz siebie. Tak w pierwszej edycji było doskonale widać, oni też dużo o tym mówili, jak się rozkręcali, że na początku to proszenie o jedzenie, proszenie o nocleg, o transport przychodzi bardzo ciężko, a pod koniec to oni już tam jadą jak szaleni i nikt nie ma z tym problemu. Ja myślę, że oni się też otwierają w tym programie, wiesz, otwierają się na innych ludzi, na inne kultury myślę, że są bardzo otwarci, ale otwierają się na człowieka i na jakieś takie inne przeżycia, nowe przeżycia.